I ja wiem, że gdybym grał sobie tutaj na wieży, wyciągał te wszystkie czołgi, to niby fajnie, super, ale 60 TP to 60 TP i to jest czołg, który mógłby po mnie się tak ulać. Muszę jeszcze wrócić do pancerza, ponieważ chodzi mi o to, że jeżeli jakiś STB się na was wychyla, grając na wieżę, to strzelcie go po prostu, mógłbym wychylić się i rozwalić E4. Jest takie bardzo stare zagranie z górki, czyli z tej pozycji można brutalnie wyciągnąć czołg, który tutaj gra. Siemanko widzowie, witajcie. Bitwy na żywo STB1 jeszcze na tym drugim kanale nie było. Zasugerował mi bitwę nim Mr. Atom 97 na moim kanale na Twitchu. Czatownik czasem lubi potrolować na czacie. I tu spełniam jego mini prośbę. I też sam jestem bardzo ciekaw, jak STB będzie się sprawować obecnie w wocie. Jesteśmy na Dębinie, losowanie na 10 poziomy. Ze mną o dziwo pojechało dosyć sporo czołgów, bo 3 niszczyciele, w tym dwa takie do agresywnej gry, jak 268V4 oraz Minotauro. Z tyłu mamy Fosza 155, który powinien budzić trochę tego respektu. Tutaj wychyla się UDES i to jest w sumie dobry pojedynek STB kontra UDES. Ja osobiście preferuję UDESa, dlatego że zdecydowanie lepszy pancerz ma UDES i większe też uszkodzenie na strzał przy takim szybkim wychyleniu to jest przydatne. No a w wypadku STB-ka to my możemy próbować się właśnie gdzieś wychylać coś, ale nie powinniśmy aż tak w 100% polegać na tej wieży. Wiadomo, dużo pocisków ona będzie odbijać, ale niestety na złocie już tak kolorowo to nie wygląda. A teraz taka ostrożna gra, ja bym powiedział. Trzeba szukać tych okazji, zrobiliśmy jednego fraga, z tyłu jest Minotauro, nie wiem, czy nasz Foch będzie podjeżdżać, ten UDES mocno obity, ale przypatrzcie się, że my wygrywamy po drugiej stronie i to bardzo szybko. Jest 5 do 1 i może teraz będzie dobry moment, aby trochę uspokoić i wcelować się w niszczyciele, które nie będą miały dogodnej pozycji, ze względu na to, że nasze czołgi tutaj je świecą i ten 268, jak widzicie, on teraz gdzieś się chowa, ale szybka analiza, bo po drugiej stronie też nie jest dobrze, bo padł nam Foch, to 277 będzie coraz agresywniej grać. No ja będę obijać go, ale nasze 268 padnie, chciałem powiedzieć, ale zobaczcie, że wybuch 277. No i teraz muszę po prostu pojechać po tego UDESa. Minotauro raczej nie jest nigdzie wcelowane, po prostu wjadę w niego. Zebrałem raz 472 od UDESa, to trochę boli, ale to nie powinno mieć większego znaczenia, ponieważ jedziemy dalej. Ja nie powiedziałem, ale średnie uszkodzenia to 360, na złocie mamy 330 penetracji, to są kumulacyjne. Ładujemy 5,5 sekundy, można rzec. I w gruncie rzeczy STB ma to działo fajne pod względem uszkodzeń na minutę, natomiast pozostawia wiele do życzenia, jeżeli chodzi o celność, bo potrafi figlować. Oczywiście działo UDESa lepsze nie jest, <laughs> bo też nawet bym powiedział, że gorzej wypada.
I teraz, aj, nie udało się dobić artylerii, ale mamy pewne zwycięstwo. Zapraszam was serdecznie do wielkiego sklepu z grami Eneba. Tutaj znajdziesz większość gier po okazyjnej cenie, na przykład jest zakładka tanie gry i przykładowo Overcooked 2, idealna gra, żeby zakończyć wasz związek, jest za 17 zł i 16 groszy. A może dla kogoś nowa FIFA, a bardziej FC25, są dostępne gift cardy do PlayStation, Xboxa, no i przede wszystkim same gry, tytuły w różnych wersjach, takie jakie wam pasują. Po taniości poprzednia wersja FC24 nawet od 66 zł. Sprawdźcie koniecznie, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jest ponad 20 tysięcy produktów, też są przedmioty w grze i pomoc techniczna, support, który działa 24/7. Zachęcam każdego. Jeszcze raz odsyłam do linka w opisie. Ale też totalnie nic zjawiskowego, zwykła ostatnimi czasy bitwa 15 do 2, trwała ona 4 minuty. To jest pierwsza bitwa na STB-ku, zobaczymy, co będzie dalej. STB potencjał ogromny ma na świetne bitwy i miejmy nadzieję, że dzisiaj będę mieć taką możliwość. Zapomniałem dopowiedzieć kwestię wyposażenia, ale tutaj mam dosyłacz, stabilizator, według mnie podstawa i jako trzeci moduł dorzuciłem wentylację, ale znam graczy, którzy korzystają z wzmocnienia, żeby mieć więcej punktów wytrzymałości. Turbosprężarka raczej jakoś tak super pilnie potrzebna nie jest, no bo ten med fajnie jeździ i dosyć szybko możecie zawsze zajmować te kluczowe pozycje, ale to już bardziej wasza preferencja. Początek bitwy ja agresywnie podjeżdżam sobie, nietypowo, bo to jest szturm i chcę zająć fajne pozycje, wypychać te wszystkie czołgi, ale mam jeden dylemat. Nie wiem, gdzie gra 60 TP. Dopóki nie zobaczę, aż 60 TP się gdziekolwiek zaświeci, to wtedy nie podjadę do tej miejscówki, bo stąd, o, zobaczcie, i znalazłem 60 TP i ja wiem, że gdybym grał sobie tutaj na wieży, wyciągał te wszystkie czołgi, to niby fajnie, super, ale 60 TP to 60 TP, to jest 3000 HP do zbicia i to jest czołg, który mógłby po mnie się tak przysłowiowo ulać. I oczywiście zadałbym mu bardzo dużo uszkodzeń, natomiast on, wychylając się, dając mi dwa strzały po 750, spowodowałby, że ja nie miałbym żadnej rewelacyjnej bitwy. Poniekąd jestem zmuszony do ucieczki. Jadę sobie gdzieś bardziej na snajpę. Nawet chyba ja zaświeciłem tego 60 TP. Zobaczcie, on teraz się wychyla, załaduje złoto. Okej, to akurat nie weszło, ale tu jest batchat zaświecony. Trochę gram jak taki niszczyciel. Oczywiście muszę uważać, bo Progetto mnie zaświeciło 60 TP, do mnie strzelił, ja muszę się schować. Celuję się w tego proga, oddam raz. Niszczyciele stamtąd nie mają na mnie zasięgu rysowania. Jeżeli popatrzycie na minimapę, to ten żółty okrąg nam o tym wszystkim mówi. I tu, gdzie jest Szarfutur, to on jest poza zasięgiem rysowania, więc nam nic nie zrobią tamte czołgi. Gąska, bardzo fajnie można gąskować STB-kiem. Zawsze oczywiście polecam i zachęcam do tego. Niestety, ale WZ ze środka już bicie ma, bo ona jest gdzieś tutaj, gdzie wcześniej została wykryta. No ale 60 TP, moi drodzy, zginęło. Ale Chrysler ma genialną pozycję. Jego nie da się tak łatwo wyciągnąć, chyba że byłby sam, ale w każdej chwili może dojechać do niego Batchat, inny niszczyciel, tam będzie ogień krzyżowy. I pytanie, co zrobią moje czołgi ciężkie, bo jak widzicie, nasz Conqueror mocno się wychylił, zebrał do artylerii, Chrysler jest obijany i mam wątpliwości, czy dociskać tę stronę. Zależało mi na tym, aby zagrać drugą flankę. Natomiast ewidentnie Chrysler może zaraz zginąć, więc ja dojadę do naszych i wtedy wykorzystam ogromny atut STB-ka, czyli depresję działa i gdzieś na tych pagórkach sobie zagram na wieżę i będę wypychać Batchata czy te wszystkie inne pojazdy. Wow, artyleria niestety rozwaliła nam tego Conquerora. Nie wiemy, co z Batchatem, ja muszę to zagrać Isem. Hori podjechało, więc to jest dobry news. Niestety, ale też mogą być tu czołgi, niszczyciele czołgów gotowe na to zagranie. Zostałem wykryty i nic nie widzę i to jest dla mnie duże zaskoczenie, bo nie wiem, czy przypadkiem gdzieś tutaj w krzakach nie gra jakiś Batchat. Nie wiem, czy właśnie wcześniej wspomniany niszczyciel gdzieś tam nie podjechał i nie zaświecił mnie. Muszę uważać, bo stamtąd też jest na mnie bicie. O, jak widzicie, Hori zostało wykryte i znowu ja też dostałem spota, ale Hori za bardzo na niego przestrzału nie ma. Dobrze, że nasze Hori podjeżdża, bo wtedy ja też będę mógł coś pokombinować. Zaświecona WZ, załadowałem złoto i jest Batchat. Tak jak sądziłem, on strzelił się w tych krzakach, strzelił do mnie dwa razy, raz się odbił. To znaczy, że ma trzy pociski, ale nadal jak ja podjadę, to ja mogę zginąć na te trzy pociski od niego. Ciekawe, czy on będzie się wychylać. Nasze Hori zjeżdża. I to jest dla mnie trochę zachęcenie, bo Hori rozwali WZT. Batchat, jeżeli wrzucił ładowanie, no to jeszcze z 15 sekund dobre ładuje. Ja w połączeniu z ISM 3 i Hori mógłbym połasić się o to, aby zagrać na tego Batchata i nawet go wypchnę pod nasze Hori, a zobaczcie, że on sam jedzie. Ten Batchat chyba nie jest jakimś wybitnym strategiem. No, ewidentnie ładuje, wjeżdża do góry, dostanie od Isa teraz jeszcze. No i ja go dobijam. My tu gadu gadu, a już jest 9 do 3, a uszkodzeń nie ma, więc musimy trochę przyspieszyć, podkręcić atmosferę. Hori zostało pewnie sobie na snajpie, Su też tam mogło wjechać, więc niestety oni mogą spodziewać się tego zagrania, czyli mojego podjazdu tutaj. Aha, jak widzicie, Hori jest w bardzo dobrej pozycji, nic nie mogłem zrobić. I Su też może być na to gotowe i to może nie skończyć się najlepiej. Su też może być na dole, ale na całe szczęście jeszcze tu od niego nie zebrałem. Bo ja nie mam za bardzo wyboru, muszę jechać, bo zaraz jest koniec. Okej, jest wykryte Su, mogą ładować pociski odłamkowe, no ale jakoś nie chcę. Teraz tutaj dobrze na depresję działa sobie zagramy i wyciągamy to Su bezradne, które jeździ jak taki zagubiony kurczak. <laughs> Hori niestety, ale już było gotowe.
Mogłem chwilę poczekać, no ale gdybym poczekał, to prawdopodobnie też bym nic nie zrobił i to jest spory problem. To są wyniki końcowe. Uwierzcie mi, że gdyby ta bitwa trwała troszeczkę dłużej, to my genialnie przejęliśmy sobie tą lewą stronę. 60 TP nic w zasadzie nie zrobiło, wychyliło się, wpuściliśmy go w takie maliny. Wydaje mi się, że nie popisał się swoim zagraniem, rzecz jasna. Może w tej bitwie nie ma fajerwerek, ale w większości tego typu gier byłaby szansa na ogromny potencjał, wyczyszczając tą flankę, ale niestety druga strona też u nas wygrała. Co do umiejętności, to ja polecam koordynację na STB-ku przede wszystkim. Z atutów bonusowych akurat bodajże to jest perk pod tryb natarcie bitwy rankingowe, zagłuszanie moim zdaniem jest świetny. Na randomki nie korzystałbym z tego, tylko albo ramię w ramię, albo przechwycenie sygnału plus zgaszenie musiałoby być na 100%, a reszta to, jak tu widzicie, nie będę też tego specjalnie omawiać. A jeżeli chodzi o modyfikacje polowe, to dwójka w lewo, bo tu często jakiś amorak może coś paść i zawsze to niweluje tą stratę. Czwóreczka w prawo, tu nic nie zmieniał, bo jazda wstecz jest ważna, maskowanie również, tak samo zasięg widzenia, nie chciałbym tracić na korzyść 2 km na godzinę i tutaj też nic nie wybieram. No to lecimy trzecią bitwę. Lecimy teraz na Paryż i tu muszę jeszcze wrócić do pancerza, ponieważ STB na kadłubie, dolna płyta, to tam pancerza prawie w ogóle nie ma. Jest jedno takie kluczowe miejsce, o którym mogliście nie wiedzieć jeszcze, że bardzo łatwo STB-ka jest strzelić w gąsienicę z uszkodzeniami. Chodzi mi o to, że jeżeli jakiś STB się na was wychyla, grając na wieżę, to strzelcie go po prostu sobie w przednią gąskę, tutaj w te miejsca, w sumie bardziej nad gąskę, w błotniki. Tam wpada bardzo łatwo gąska z damage'em i to jest mocna kontra na takiego STB-ka, który wychyla się na was tylko pokazując wieżę. To przeważnie to miejsce będzie dla was widoczne i możecie też go fajnie zaskoczyć i zadawać mu uszkodzenia. Oj, tutaj 121 dostało ode mnie raz, ale tu bym nie liczył na więcej uszkodzeń, bo raczej już nikt tak na celownik się nie nawinie. Natomiast 60 TP, VZ, one mają typowe te miejscówki, obili naszą trójkę, budują sobie przewagę w tym mieście, ale my też obijamy 121, może tego TVPK da się raz strzelić, chociaż nie, już się cofnął. Dobra, ja zastanawiam się, czy mógłbym spróbować tak zagrać, aby wychylać się na VZ-kę. Strzeliłem ją za 0, zaświeciłem Leoparda i mógłbym dobrze tą VZ-kę kontrolować, ale najpierw dobijam Leo. Dzięki temu, że on depresję działa, to zobaczcie, że tutaj każdy czołg, który by się wychylił ode mnie, by dostawał. Natomiast 60 TP nie mam jak wyciągnąć. VZ podjechała do góry, więc dostanie ode mnie raz i ja już się cofnę, aby nie zbierać niczego. No i teraz to my zaczynamy budować sobie przewagę w mieście. Myślę, że śmiało moglibyśmy podjechać, natomiast nie ma co zbierać od 60 TP plus jeden strzał od Batchata, to już mamy mniej niż połowa HP. O, AMX-50B się pokazuje. Strzeliłem raz, niestety to nie weszło. Okej, dziwne to było, myślałem, że żarówka mi się nie zapali. Beczka dostała chyba z HK.
Okej, znowu coś dostała. Nam wpada po spocie. A VZ wjechała do środka. Batchat też dostaje. Batchat może podjeżdżać. Tylko minusem jest na MX-50B. Ale ja podjeżdżając do tego budynku, zobaczcie, zaświeciłem MX-50B, jest VZ. I teraz spróbuję strzelić w bok, pewniej wchodzi z uszkodzeniami, tylko TVP stąd mógłby jakoś mnie kontrować, ale jego tam nie ma. Zaraz spróbuję wychylić się do tego MX-50B, TVPK, ok, oni są wykryci, więc teraz już się oni raczej nie wychylą, a spróbuję też wyhaczyć tego Batchata. VZ, myślę, że mogłaby być do rozwalenia. Jeżeli te magazynki tutaj nic nie robią, to ja korzystając z tych kolumn będę podjeżdżać i spróbuję strzelić w tył VZ. Natomiast 60 TP zmieniło pozycję. Nie wiedziałem o tym. 60 TP myślałem, że jest cały czas, no wiecie, w tej bardzo dobrej miejscówce za nasypem, ale on zmienia taktykę i zaskoczył nas. Myślałem też, że on będzie wykryty, jeżeli stamtąd spróbuje uciec. Ale i tak wychodzimy na tym dosyć pozytywnie, bo kilka darmowych strzałów, jeden perfekcyjny we włas nam siadł i to jakoś zaczyna się układać. 1100 przewagi, bitwa dłuższa, fajniejsza, można coś więcej pomyśleć, a nie tylko rzucać się ślepo na te uszkodzenia. No to dojeżdżamy teraz te czołgi ciężkie. 60 TP zdał sobie sprawę z tego, co się dzieje. Rozwaliliśmy Batchata, który cały czas był tu zamknięty i chyba nic sensownego nie wnosił. Dojeżdżamy do lewej strony, jest na MX-50B. Celuje w to miejsce, wchodzi. Nie wiem, czy on poszedł na obiad, czy go wyrzuciło, czy to jest jakaś pułapka, czy o co tu chodzi, ale mogę oddawać te strzały. No to oczywiście to robię. Pofarmię sobie te uszkodzenia na tym AMX-ie. Tylko zaraz nam tu może 277 to zasłonić. No i przesunął jeszcze wrak, także nie ma tego przestrzału, ale pod wrakiem chciałem powiedzieć, że będzie bicie. Natomiast jak pancer już nam to wszystko podebrał. No i wszystko jasno się klaruje. Jest 60 TP, które jeszcze chyba nie strzelił. Okej, teraz strzelił. Nie ma co snajpić, tak wystarczy podjechać na blisko. Możliwe nawet, że nie zdąży przeładować, a jak przeładuję, to i tak w razie czego mogę zebrać ten jeden strzał. Dostał za 400, okej, jak pancer go dobił. Teraz dożynki tak zwane, chociaż Carro na wieży. Musiałbym załadować złoto na niego, niestety to zebrałem, ale nadal mogę zebrać w razie czego strzał od E4, to dobrze. Natomiast pestki od lodówki nie mam jak zebrać. Co z lodówką? Czy ona gdzieś tu stoi, jest uwięziona w krzaku? E4 strzeliła, to mnie bardzo zachęca do wychylenia, więc się wychylam. Okej, lodówka jest tu, więc już jest mniej więcej wszystko pod kontrolą. Kolejny strzał we czwórkę, nie wiem jak to nie weszło, moim zdaniem to powinno siąść. Karo mocno obrywa, może dobije Carro. Tak jest, Carro wykończone. No i lodówka, proszę państwa, musi na mnie ruszyć. Nieważne chyba na jakim czołgu gram, to i tak ona bardzo chce do mnie strzelić. Chociaż już myślałem, że wybierze Jocha.
Ale nie, nie. To jestem jakimś jeżdżącym magnesem na te lodówki. Zwycięstwo, no już lepsza bitwa, o prawie 5000 uszkodzeń, 3 fragi, podobała mi się. Oczywiście tutaj jest dużo różnych bonusów, nie zwracajcie uwagi na te kredyty, ale fajnie mi się to sumuje z tymi rezerwami i nawet wychodzę w tych bitwach na plus, co prawda dużo z golda nie strzelam. To była zamknięta mapa, liczyłbym teraz na jakąś bardziej otwartą, z takim potencjałem na te uszkodzenia, może nawet stepy, urwisko. O, urwisko wyrzuciło. 3 czołgi lekkie, 2 artylerie. To jest problem, bo ja z wielką chęcią gdzieś tutaj zagrałbym na środku, powychylał się, ale muszę bardzo uważać na tę artylerię. Oho, jest wjeżdżający EBR. Chciałem wam powiedzieć, że warto będzie się zatrzymać, żeby oddać jakiś strzał do tych czołgów lekkich, bo aż są 3, aby no zadać im te darmowe uszkodzenia. Też pozycja na górce jest niewygodna dla nas, dla potencjalnego objazdu górki, bo one z góry mogą się wychylać i bardzo uprzykrzać życie. Wierzę też Centurion, który nic nie zebrał na razie. Tu jest 277. Z naszej pozycji będziemy mogli strzelać do 277. Centurion strzelił. Pytanie, co z 277? On się nie patrzy. Oj, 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 jest VZ, ale VZ się nie patrzy też na mnie, więc ja oddam strzał VZT. Myślałem, żeby nie wychylić się na Centuriona, ale nie, nie ma co. 277 coraz głębiej gra. Ja cały czas analizuję, ile my mamy czołgów na górze, a ile mamy czołgów na dole, bo mamy dosyć sporo tych pojazdów na dole i obawiam się, że tutaj może to nie najlepiej wyglądać, chociaż też przeciwnik ma kilka tych pojazdów, więc na razie na spokojnie, ale tu na urwisku w szczególności trzeba bardzo zwracać na to uwagę, ponieważ jeżeli oni będą mieć zbyt dużą przewagę, to te czołgi z dołu prawie, podkreślam, prawie nie zapewnią nam wsparcia i możemy mieć przechlapane, jeżeli przegramy na przykład też objazd dookoła górki, ale to trochę długa historia. Jest lodówka wykryta przeze mnie, ja zostałem wykryty, przejechałem tak na spokojnie sobie na tą pierwszą rampę. Wiedziałem, że nikt nie świeci mnie cały czas, to jest najważniejsze. Gdyby Centurion stał tutaj, gdzie teraz stoi, to ja nie odważyłbym się na taki wjazd. Ale przez to, że ja nie byłem wykryty, to te czołgi nie były wcelowane i nie czekały na mnie. Wychyliłem się, zaświeciła się lodówka, ja i od razu się schowałem. Jak wiecie, o co chodzi, to zagranie było takie zaplanowane. Jest minus, bo Batchat gra sobie tutaj i on też cały czas może być tu wychylony i nas świecić, my o tym nie wiemy, więc zwracam na to uwagę. Chciałbym wjechać na górkę z jednego powodu, dlatego że mógłbym ładnie postrzelać sobie do tych czołgów lekkich i przypatrzcie się, że... O, tu EBR się wychylił akurat. Przypatrzcie się, że druga lodówka jest na dole, a Batchat strzela do mnie stamtąd. Okej. Jest ten Centurion. Nie ma sensu grać na górce i akurat jak to powiedziałem, to dostałem peskę od VZ.
Niepotrzebnie, bo mógłbym oczywiście tego nie trafić, ale przypatrzcie się, że też w międzyczasie dostał centek, także zginął. VZ strzeliła na ślepo, VZ będzie ładować, chyba że ma pojedyncze działo, tego nie wiem. Lodówka podjechała na blisko, co jest oczywiście błędem. Wiemy, gdzie Z4, wiemy mniej więcej, gdzie są wszystkie czołgi tak naprawdę, więc ja nawet mógłbym zrobić coś takiego. Wychylam się na tył lodówki, wiem, że nie dostanę stąd, ponieważ wszystko jest wykryte i to jest mój moment, aby dobić brutalnie lodówkę. Koncept B się pojawił. Nie pamiętam, czy koncept B miał spota na środku, czy nie. A chodziło mi oczywiście o niszczyciele, że nie ma E4, która tam może grać. Batchat może w każdej chwili się wychylić z linii 1-2, więc ja muszę troszeczkę się cofnąć, aby być w razie czego na wieżę. Dobrze byłoby skończyć VZ, tylko że ona teraz ma załadowany magazynek i to oczywiście nie będzie takie proste. Zobaczcie, Batchat zaczyna strzelanie, ta VZ też gdzieś podjeżdża i musimy oczywiście uważać. Jest VZ wykryta, ona strzeli teraz na ślepo, myślę, albo strzeli do EBR-a. VZ strzeliła raz. A miałem załadowane pociski odłamkowe, bo miałem lodówkę. Fail, nie powiem, że nie. Ale VZ strzeliła raz. I to też może sugerować, że VZ teraz zaczęła ładować swój magazynek, no bo gdzie ona by oddała te dwa strzały? Ale niestety ona nie ładuje magazynka albo ma pojedyncze działo. No i w konsekwencji ja zebrałem kolejny strzał, ale wyczyściliśmy sobie środek. Cały czas uważamy na Batchata, bo Batchat może się stąd wychylić, ale tu już, jak widzicie, jesteśmy bardzo bezpieczni. Obserwuję, co robi Batchat, koncept. Dobrze byłoby wjechać na górkę, natomiast w każdej chwili ten Batchat może oddać magazynek, chociaż teraz ewidentnie no nie będzie mógł. Pytanie, czy ja jestem wykryty? Na razie nie jestem wykryty. E4 może kontrolować wjazd, ale jeszcze tam nie dojechała, bo ona zmierzała w tamtym kierunku. Teraz tu jestem, no praktycznie na 100% bezpieczny, tylko kwestia tego Batchata, czy on się tam wychyli. Ja przejadę sobie już tu, no i tu będę bezpieczny. Jest zaświecony test LT. On nie ma pojęcia o tym, że ja wjechałem na górę. Zastanawiam się nad tym Batchatem, czy Batchat nie będzie czegoś kombinować, ale okej, jest artyleria wykryta, ta E4 nie patrzy się na mnie. No to ja strzelam w tę setkę. Ta setka ma dużą przewagę w starciu ze mną. E4 się nie patrzy, ta setka ucieka, więc ja teraz skorzystam z momentu i strzelę sobie do... O kurde, mam gąskę rozwaloną. Tylko szybko chciałbym się cofnąć. Okej. Ta druga artyleria namieszała mocno, ponieważ przez to, że dostałem to, ta setka może wygrać pojedynek ze mną 1 na 1 i to nie jest takie fajne. A jak widzicie, Batchat już się tutaj nam wychyla. Skupiam do końca, 375 wchodzi. Pięknie. Batchat z gąską. Aj, miał zestaw naprawczy, to go uratowało. No ale jest ten test LT i artyleria przeładowała, więc ja bardziej już się schowam od tej strony. Test LT próbuje się wychylić. Znaczy nie przebił mnie, bo już byłem praktycznie schowany.
Kurczę, to nie jest łatwe dla mnie, w szczególności, że ten Batchat może tutaj mnie rozwalić. Więc muszę trochę uważać, ale grill już tam nadciąga. Wjechał EBR do góry. Ma jakieś wsparcie mam? Myślę, że Arta tutaj takiej super wrzuty nie ma. No ale zobaczcie, EBR dał przebicie. Bardzo dobrze. I ta setka już jest na mój jeden strzał. Nie wiem, czy tutaj uda mi się wjechać tym STB-kiem do góry. Niestety ta setka będzie kombinować. Arta nasza nie trafiła. Batchat wykryty w tamtej pozycji. Dobra, jeżeli Batchat jest wykryty tutaj, to ja sobie zjadę już tutaj. No i spróbujemy wyciągnąć tą tesetkę. Cały czas szukam tej tesetki. Okej, artyleria strzeliła. W tym momencie ta setka wyjechała na mnie. To był strzał na ślepo, jak już zniknąłem na pewno. Sprytna ta tesetka, nie powiem, że nie, bo chciała z nas zaskoczyć. Cały czas jesteśmy w grze i teraz co będzie najlepsze dla mnie? No ja z tej górki pola do popisu wielkiego nie mam. Chociaż mógłbym zrobić jedną rzecz. Mógłbym wychylić się i rozwalić E4. Jest takie bardzo stare zagranie z górki, czyli z tej pozycji można brutalnie wyciągnąć czołg, który tutaj gra, ale nikogo tu nie ma, więc spauzuję. Tu jest fajny krzaczek, aby ustawić się na przykład na tego Batchata, ale nasz EBR powinien wyciągnąć E4, więc ja zostanę na tej górce. Chciałem wam mówić, że już zamierzam jechać dookoła górki, ale EBR mnie uprzedził i on to zrobił, bo to jest darmowy frag dla EBR-a. Nie wiemy nadal, co z Batchat. O, jest i Batchat tutaj, dlatego chciałem powiedzieć, że warto zostać było na tej górce, ze względu na to, że te czołgi mogły zmienić swoje pozycje, jak lodówka czy Batchat. No i dwa darmowe strzały siadły. Minotauro też gdzieś może być na bazie. Oj, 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 zostałem wykryty, więc tutaj troszeczkę przyspieszę, żeby nie zginąć od artylerii. Nie wiem, czy ona strzeliła, czy nie. Dojadę sobie tu do lewej. Mamy dożynki, sytuacja opanowana, ale trzeba było zachować spokój do samego końca i oczywiście nie ginąć w tych sytuacjach, bo w końcówkach dużo tych uszkodzeń na mnie czeka. Strzał w lodówkę ze zjazdem trochę ryzykownym. Nie, tak. Wow. Ja podpaliłem lodówkę hakiem. Nie przebiłem co prawda tym hakiem od boku, ale podpaliłem ją. Aj, nie przebiłem miną. Był bok wieży i zniknął. Arta. No nic nie pozostawiła z nas. 4700, myślę, że i tak bardzo fajnie rozegrane urwisko. 838 po spocie, oznaka drugiej klasy, drugie miejsce, fajnie. Z tym EBR-em pograliśmy. Pozdrawiam gracza serdecznie. Dobre to było starcie. STBK stać na jeszcze więcej. Zobaczymy, czy uda się coś fajniejszego zagrać w piątej bitwie. Linia Zygfryda z ósemkami. Po drugiej stronie obiekt 260, który został wykryty. Gra agresywnie, kran.
również gdzieś podjeżdża, ale my mamy LC Iwana, który jedzie sobie zerówką i oczywiście będziemy chcieli z tego skorzystać. Cały czas analiza, gdzie może być Leopard, może być po drugiej stronie, tak naprawdę STRV też tutaj może być po drugiej stronie. Dużo nie wiemy, ale wiemy, że ta lewa część od nas miasta jest no, ładnie zajęta przez przeciwnika. I dobrze by było, gdyby na przykład ten LC podjechał i chyba on to robi, tak jest, on chce się przemieścić i to nam da super kontrolę i dawkę informacji o tym, czy ktoś tutaj jest, czy możemy bezpiecznie podjechać w mieście. Oczywiście, jeżeli ktoś tam będzie, to będziemy wspierać naszego LCK. Nadciąga lywę, które jeżeli podjedzie, powinno zebrać. Widzimy ewidentnie, że no. <laughs> No chciałem sobie strzelić, ale ta P4 wjechała mi po raz pierwszy, potem po raz drugi. Dobra, wiemy, że ta flanka nie jest w ogóle zabezpieczona i możemy śmiało jechać sobie do naszego LCK, rozwalić Chariotera, wyczyścić może nawet i artylerię, bo LCK potrzebuje pomocy, nic tu nie zbierzemy i to będzie też dobra kontrola nad mapą dla całej naszej drużyny. Te czołgi mogą też nas ruszyć, ale my będziemy mogli naprawdę bardzo dużo pofarmić sobie z tych miejscówek. Plus jeszcze oczywiście rozwalimy artylerię, znaczy powinniśmy, jeżeli dostanie ona spota. Tutaj może stać gdzieś STRV, jest arta na spocie, depresja, ok, siedzi. Jest druga artyleria, skupiam ten celownik, no i cyk, nie ma już dwóch artylerii. Tu Face się wychyla, będzie, nie wiem, próbuję się wcelować, zobaczcie, jest STRV, ale my mamy na tyle fajną miejscówkę, że bez spota sobie strzelamy i to jest najlepsze, co może się nam przytrafić ogólnie wam w bitwach, czyli strzelanie do czołgów, które was nie widzą. To jest coś wspaniałego i zawsze, kiedy możecie, to róbcie, bo gdybym został zaświecony, to wiecie, tu zawsze STRV, tu Leopard może się wychylić i gdzieś te uszkodzenia mogę zebrać i stracić. Nic się nie dzieje, w sumie jest 7-1, więc po prostu ruszamy przed siebie, czyścić miasto, co tam jeszcze nam zostanie, potem może pojedziemy po Leoparda, Centuriona, chociaż zobaczcie, że jest 9-1 i mamy kolejną błyskawiczną bitwę, chyba trzecią na 5 w tym odcinku. Ale dobra, skupiamy się na Leopardzie. Tu jeszcze chowam się za wrakiem. Leopard trafia do mnie, ja mu oddaję. Przy okazji świecę tego Giesora. A wiadomo, że ważniejszym przeciwnikiem jest Leopard 1. My ładujemy troszeczkę szybciej niż Leo, ale trafiam teraz Giesora, bo Leo mi się schował. Dostaję też przy okazji po asyście. Dobrze było go wykończyć sobie. Teraz Leopard próbuje strzelić, ja dobijam. Jeszcze jest Centurion. WZ po drugiej stronie, jedziemy, jedziemy. No i została sama WZ. Nie wiem, czy dam radę, bo jest poza zasięgiem widzenia, no właśnie nie udało się. Medal Pascucciego, duży kaliber, no błyskawiczna bitewka, nie ma tutaj więcej mówić. To był przed wami STB-1, linia, bo nie wspominałem, jest trudna, nie jest fajna, ale nagroda w postaci takiej dziesiątki jest dosyć zachęcająca. Dajcie znać, co wy sądzicie o STB-ku, czy wolicie go, czy Udesa. Ja delikatnie preferuję akurat Udesa. Dziękuję wam za odcinek, trzymajcie się, to elo.